No siemanko, moi drodzy, dawno mnie to nie było, a 3 dni temu powstał nowy Skibidi Toilet 67 ten part. Oglądamy, czemu nie? Part. Dobra, zobaczymy. O kurde, co to? O kurde, ale co się tam dzieje? Czekajcie. Dobra, lecimy dalej. Tutaj oni uciekają. Dobra. Strzelaj mi. A dobra, bo ja ten tak trochę źle przewinąłem. Teraz o ja znam tego komiksa, on był w 65. Strzela tego. Dobra, on ucieka. Się poddał chyba. Dobra. Teraz o. Trochę mi to przypomina dużego large big ninja cameraman. Co to jest? To był. Boom! U, zombie chyba. U, czy to TV Man? Nie. O, mamy tego, kameramana, ale silnego. Czekaj, kur. O! Widać, że wziął od tego głównego kibla piłę mechaniczną. Dobra. Plum! On się zniszczony. Potem go chyba był w 28 odcinku. Bum! Tak jest w 28 odcinku, tylko że on był normalny. Titan, a nie Bravex. O Jezu, idzie duży, idzie duży. Idzie duży, idzie, idzie duży. Idzie duży. O kurde, Scientist idzie. Śmieje się już. He, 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 he. Ty! Umrzesz. Jeszcze ta piła. No bardzo fajny odcinek. Bardzo mi się podobał. To jest najkrótszy odcinek na świecie, więc pa!